Dobry wieczór, witam Was w niedzielę. Mamy za sobą dość długawy okres chujowych reklam w telewizji, słabych plakatów na ulicy, ciągle przerywanych filmów na YouTubie. Do reklam zalicza się oczywiście reklama referendum z sugerowaniem, jak się ma zagłosować. Referendum. I na koniec tego filmiku dla wszystkich hejtujących tych, którzy nie poszli zagłosować w tych wyborach z różnych względów, chciałbym zwrócić uwagę, że jest różnica pomiędzy tym, który mówi, że jego głos i tak nikt nie zmieni, a tym, który po prostu nie ma na kogo głosować. Albo po prostu tym, który doskonale zdaje sobie sprawę, jak to wszystko funkcjonuje. Ale co by nie było, sam jestem już ciekawy, kto tym razem przez kolejne lata będzie dokręcał Polakowi śrubę. Pozdrawiam.